Siemano, siemano widzowie, z tej strony Bober Gaming. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie kontynuować serię Sons of the Forest. W dzisiejszym odcinku na pewno postaramy się znaleźć lotnię, paralotnię, lotnię, nie wiem, jak tam się to nazywa. No i co, no przepraszam was, widzowie, że tak długo odcinka nie było, bo po prostu no próbowałem tam ten zrobić, że próbowałem tam, żeby zrobić ten dłuższy odcinek, a nie tam po 15 minut. No i tak właśnie tam wszystko tam właśnie próbowałem to tak ustawić, żeby wszystko grało. I co no, tutaj zrobiliśmy, jak widzieliście, tutaj drzwi, o. Zrobiliśmy sobie. I no i co no. Stefanowi otworzymy drzwi, żeby wszedł do bazy. Trzeba na niego zadbać. Oczywiście Stefanek. Tutaj, o, zostań w schronieniu. Co my tu mamy? Co to było? W schronieniu. Coś mi tutaj się poklikało, ale już jest wszystko dobrze chyba. Mam taką nadzieję. No i co? No i idziemy. Oj. Przepraszam za lagi, po prostu, no. Kurde. Aplikacji nie wyłączyłem. No to dobra, widzowie. Wyłączę aplikację i za chwilę się widzimy.
No dobrze, widzowie, już wyłączałem te wszystkie aplikacje. Tutaj sobie teraz idziemy po Meleksa. Meleksem będzie szybciej tutaj sobie jeździć w różne miejsca takie. O. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko lepiej chodzić. O kurde, przez to takie chaszcze to ciężko idzie, ciężko, ale dobrze. No i co no? I w ogóle mam jeszcze propozycję taką dla was. Bo tak, na razie nagrywam tylko Sons of the Forest serię też. Tylko tą. I mam, o Jezus, i mam ten propozycję, czy byście nie chcieli jakiejś innej serii, bo też możecie, bo też macie propozycję, możemy zrobić serię tego GTA online na przykład. <clears throat> No i co? I możecie też inne różne serie pisać, jakie możemy zrobić. Wtedy postaram się je ogarnąć. O kuźwa mać, nie tędy, kurde. Nie, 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 czemu? Nie, czemu, nie, czemu, nie. Wywalać, nie, nie, nie dopadniecie mnie. Nie dopadniecie. Rozumiecie? Nie. Nie, kurde. Nie no. Nie no, dobra, nie umiem jeździć. Nie. Nie no, teraz jeżdżę. Jezus. Wiedziałem, że ta... O kuźwa. Wywalaj. Chłopie, to nie miejsce dla ciebie. Przepraszam, że tak mówię.
O kurde, ale rzadki okaz. Mnie to... I tak by mnie kopnął, ale dobra, uciekłby mi. Lepiej jakbym miał jakiś pistolet. A w ogóle w kolejnym odcinku jeszcze postaramy się pójść po pistolet. Ja nie w tą stronę jadę. Nie no. Nie no. Zdecyduj się, Bober, Jezus Maria. Zdecyduj się, gdzie ja mam jeździć. W ogóle dziękuję wszystkim nowym subskrybentom, którzy mnie zasubskrybowali. Dziękuję wszystkim. I tak samo 10 łapek w górę pod tym filmem. 10. Jakie by tu było nie za duże wymaganie? No 10, bo pod ostatnim odcinkiem tam 7 widziałem, że daliście mi. Oby było dzisiaj więcej. Siema, Gieniu. Oby było dzisiaj więcej. No może nie dzisiaj, ale żeby było... Nie, czemu? Żeby było więcej ogólnie dzisiaj. No 10 łapek i nowa seria, nowy odcinek. Może rozjedziemy go. Nie. Dobra. Tu mam plan. Tutaj chyba gdzieś była taki wjazd na taką górkę. Nie wiem, czy to nie tu. Nie, nie tu. Kurczę. O kurde, o kurde. O, co jest? Nie. Nie. No. Nie, nie chce mi się. Jezus. No i ten Melef mi teraz tu pojedzie. Stój! Stój! Wiedziałem. Kurde. Nienawidzę. Nienawidzę kamieni. Nie wierzę. Ej, ja cię. No to tak. No, w ogóle tutaj może po drodze spotkamy jeszcze, bo nagrałem kilka odcinków, ale no jak zwykle mi nie poszły. Spróbowałem tamten, poogarniałem to wszystko. Może teraz się uda nam zrobić dłuższy odcinek.
Ej, czemu nie jedzie? No i co no? No my no spróbujemy tu gdzieś wjechać w ogóle. Giń. Czemu nie zdechniesz? Nie, co jest? Jak on biegnie? Co jest? Nie, no dobra, już go nie dogonię. W ogóle jak on biegnie. Jak kurde Sonic. O! Tam mamy coś. Mamy tu coś, o. Co my tutaj mamy? Chyba przejechałem ten wjazd na tą górę. No to zazwyczaj lotnie, paralotnie są na górze. No ale dobra. Co my tu mamy? No jak zwykle, dobra. Co my tu jeszcze mamy? O, zupka chińską. Odczuwasz pragnienie. Nie, nie to. Jezus. Już kurde. Tylko zapomniałem. A zjedzmy sobie to. <laughs> Ja cię. Puste, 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 no puste, no bo jakby inaczej, no dobra. To otworzyłem chyba wszystko. No dobra, no przyjechaliśmy ten zjazd. O, cześć. Nie gadaj. O! Jupi. Yeah, boy. No. No i git. Kurde. A tam nie ma wjazdu czasami? Kurde. Teraz będziemy pół godziny szukać wjazdu. Ścieżki. Ja się trochę boję ścieżkami jeździć do końca, bo czasami ścieżki... Nie gadaj. Nie gadaj. Mamy to. Widzowie, mamy to. Mamy. Yeah, tak. Tak, jest. Widzowie, mamy to.
Czemu szybko nie wziąłeś ten lotnik? Chłopie, byś ze mną żył. Widzowie, mamy to. Mamy to. O, w ogóle tam coś jest na dole. O, te łódki. Nie, nie. O, Jezus. O, widzowie, mamy to. O, dobra. I? O, kurde. Tak, tak. O kurde. O, widzowie, teraz będziemy latać po mapie, jak nie wiem co. Jest, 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 jest. Widzowie, mamy to. O kurde. No dobra. Nie no, nie to. Gdzie to jest tutaj? Chyba tak. To sobie ustawimy pod 0. No dobra. Teraz te jachciki musimy przeszukać. O. To sobie oglądniemy lepiej w bazie, bo tutaj za chwilę nas napadną jakieś to kanibalki. O. A akurat chce mi się bić. No i git. Nie, no czemu tą butelkę rzucasz? O kurde. O kurde. Nieźle. No. Kanibale, jak widać, się o to nie dbają. Mogliby tu mieszkać, mają kocyk, o wszystko. Jedzenie by mieli, ale już nie mają, bo im ukradły. <clears throat> No. Kurz wszędzie. Świetnie. A w ogóle co karska? Home. Co? Pawton Home? Co? O kurde. Odkryliśmy jakąś karteczkę z domem Pawtonów. Kurde. Z domem Pawtonów. Świetnie. Nie, nie. W sumie. Co mi z tego, jak mam już jeden? W sumie na półki se mogę odkładać, ale... Jezu, tyle tych kartek tu, że ja nie wiem. A ja ciebie. O, drut. Fajnie. Bardzo fajnie. Nie no, kolejna kartka. Z tatą ten Virginii. A w ogóle z Virginią próbowałem się ten zaprzyjaźnić, ale...
Ona jest jakaś, nie wiem. Nie wiem, jakby ją określić. No, nie wiem, jakby ją to określić, no. Kurde. Daj mi tu wejść, o. Tu jakieś... Może dary. Dobra, lina. Ale się cieszę z tej lotni. Teraz tutaj będziemy mogli wylecieć. Jocie. No i git. Co? Kolejna lotnia? Co wy gadacie? Ja tu mam już jedną. Ej, zrespiła się nowa, co jest? Se w domu jedną zostawiam, tu drugą i tak se o. No, jak mi się jedna zgubi, to w domu mam jeszcze milion. No dobra. No to teraz lecimy. Przynajmniej spróbujemy. Aha. Ej, fajne to. Nieźle. Dobra. Ej, fajne to. O kurde, nie przy wiosce, nie. Proszę. Ale się... Ja cię. Ale jakbym przy wiosce wylądował, to bym miał zawał serca. No dobra. A tu z tego co wiem, to tutaj jeszcze... Kurde, tu jeszcze mamy... O! No, o tym właśnie mówię w sumie. Tutaj mamy jedną broń z tego co wiem. Amunicja. Git, git. O tak. Ostre, ostre. Nie no, już dwa garnki spotkałem. <laughs> Spotkałem. O kurde, no nieźle będziemy ciachać, kurde. Git, git. Good. Good, good, bro. Dobrze, ostryga. Tu jakaś kolejna książka. Co to jest? Nie wiem.
Że te panele można postawić. Tylko że nie wiem, czy mamy na tyle drutów, żeby zrobić na przykład płot elektryczny. Aha, nie wiedziałam, co to jest, matko boska. Ale chyba nic mi... Nie, energii mi dodało tylko. Ale nic mi nie zrobiło. No i gituwa. O nie, w to nie walę, to też nie. Okej. To wszystko, to, dobra. I tam chyba po drugiej stronie jest jeszcze, z tego co pamiętam, to po drugiej stronie tego, Jezu, po drugiej stronie, jakby wam to powiedzieć, po drugiej stronie tego, jakby, a zobaczycie, no po prostu tam po drugiej stronie, o. Tam chyba koło jaskini, tam chyba tu jaskinia jest chyba jakoś tak, nie wiem. Tu nie ma, ale chyba. Jezu, gdzie to było? Tam chyba. Tu? Nie, nie wiem. Kurde. Nie, tu są te. Nie, to chyba dobrze, chyba tutaj. O. Nie, no, gdzieś tu na pewno były takie skrzyneczki, nie? Dobra, tu są ludzie. A nie wiem, kurde. A nie wiem, kurde. Następnym razem się przejdziemy, to zobaczymy. Nie, nie, o. O, na szczęście. Dobra. <laughs> No dobra. To lecimy sobie do tego. Do naszej bazy. Co ja wam jeszcze mogę powiedzieć? Tych rzeczy, co ja wiem i co mam wam powiedzieć. Mogę wam powiedzieć. <laughs> A w ogóle <clears throat> możecie mi też pisać w komentarzach jakieś fajne pomysły na rozbudowanie tej bazy i na jakieś, nie wiem, na jakieś, nie wiem, żeby zrobić coś fajnego, nie wiem, w tej bazie. Jak, gdzie to zrobić, jak, gdzie, nie wiem. A Stefan w ogóle, już się nie musisz, Stefan, Jezu, czemu ja Enter daję? Już się nie musisz ukrywać. Nie, co to mi tu zostało? Aha, też czat. Aha. Tylko jak ten czat się wyłącza. Dobra, siema, mordy. Nic, no. No i będziemy powoli kończyć odcinek. O, zniknął git. Postaram się jakby ten odcinek wstawić, jak mi YouTube pozwoli. Próbowałam tam różnych rzeczy żeby zrobić te dłuższe odcinki. W ogóle co tu robi ryba? Nie, dobra. Rozumiem. O, zabiłem. No i git. No co no. No co no. Będziemy kończyć, widzowie, odcinek już powoli. Jeszcze tutaj sobie usmażymy te wszystkie te nasze rzeczy. Kurde, akurat jedno mięso mi się nie zmieściło. No i co no? Aha, nie mogę. Ej, no ale czemu wyrzucasz od razu, panie? Stefan próbuje wyjść, rozumiem. No dobrze, widzowie, no. Poczekamy, aż się usmaży. O, rybka już usmażona, to. I poczekamy, jak jeszcze się to kolejne mięsko, co mi w ekwipunku nie. To, co mi w ekwipunku zostało. Usmaży się, no i... Aha, zjadłem, bo jeszcze jedno mi zostało. No dobra. Jeszcze jedno mi zostało, no i co no? I będziemy kończyć odcinek.
Zostawcie lajka, subika jeszcze z dzwonkiem można, jak chcecie, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Łapkę w górę. No i co no. My kończymy i pa pa.